No kurwy się stwaniły, no kurwy jebane, no kurwy.
Proszę bardzo, no tutaj bardzo dokładny kij.
Zachmęciarze.
Bardzo fajnie wykonany.
Ta, to jest właśnie on, kurwa. To jest właśnie on. On dobrze wyważony?
Zamontowałem ci, tak, zamontowałem ci tutaj dodatkową funkcję. Jeżeli naciśniesz u góry na kij, zacznie wibrować. Specjalnie dla ciebie.
No tak, jak ten... Chyba dla ciebie, kurwa. <laughs> Jak ten odbiornik Geigera.
Funkcja.
<laughs> Ale to jest po to, żebyś, wiesz, jak uderzysz w tą piłeczkę, to żeby ją kurwa dobrze zakręcić. A zobaczysz, a jak <laughs> pokażesz tego kija kiwi, jest twoja.
Dobra, ty mi tu już, kurwa, nie próbuj mnie zakręcić, czaruj. <laughs> Ty nie czaruj. Ja innego kija pokażę, kurwa.
To też ją zakręci.
Niech ona tylko mi się pokaże, ja innego kija pokażę.
Którego?
Pokażę jej, kurwa, prawdziwego miecza. Szablę, kurwa.
Tego?
Ty to lupę weź ze sobą, nie?
Ta, miecz Jedi. Nie bądź taki, kurwa, mądry gnoju, kurwa. Kurwa ma. Ja wszystkim zaraz zacznę opowiadać, jak przewijałem ciebie, kurwa.
<laughs>
Takie małe gówienko, kurwa, mówię, to jest on czy ona? To jest chyba rurka. Mówię, miałem chłopa przebierać. Kurwa. Wiesz?
No, a czego ty się spodziewałeś, nie? 17 lat temu.
No tak.